Chciałbym tutaj powiedzieć też na samym wstępie a propos telewizorów 3D, że każdy z telewizorów 3D, który zaoferujemy między innymi na rynku polskim w roku 2010, a w drugiej połowie roku będą to 4 serie i 8 modeli, są to doskonałe telewizory 2D, czyli doskonale nadające się do tego, co w dniu dzisiejszym oglądamy, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Natomiast z chwilą, kiedy na przykład do Blu-raya wkładamy płytę z kontentem 3D, nawet ostatnio wyszła taka bajka, chyba Klopsiki, inne zjawiska pogodowe, tak dokładnie, na Blu-rayu w 3D, założymy specjalne okulary i możemy cieszyć się obrazem trójwymiarowym. Drodzy Państwo, badania pokazują, że 3/4 osób, które zetknęły się z kontentem 3D, to są osoby, które chciałyby jeszcze raz taki content zobaczyć, prawda? Że jest to coś zupełnie nowego, że to nowe wrażenia, prawda? Rzeczywiście oglądanie materiału 3D może być dość poważnie wciągające. Ktoś powie, okej, no ale skąd wziąć źródła sygnału 3D, prawda? Z tego, co mi wiadomo, to w Stanach telewizja ESPN, tak dokładnie, będzie nagrywała chyba 25 meczy nadchodzących mistrzostw w 3D. Z tego, co mi wiadomo, to już za chwilę brytyjska platforma Sky startuje z kontentem 3D, prawda? Coraz więcej filmów będzie wychodziło na Blu-rayu w formacie 3D. Jest to rozrywka, entertainment, prawda? Gry w formacie 3D. Także jak powiedziałem, tych źródeł będzie coraz więcej. Fakt jest taki, że nikt nie będzie puszczał takiego sygnału, jeżeli nie będzie telewizorów, które będą w stanie ten sygnał odtworzyć, prawda? I w naszej ofercie bardzo dużo, w sezonie 2010 modeli właśnie pozwalających na oglądanie telewizji czy sygnału 3D.